Boże, co żeś jadł?
Tak powiedzmy. Ale to naprawdę był denerwujący, nie chcieliśmy go bić czy tam coś, no to wiesz, żeśmy go przywiązali do drzewa w
Goły
Nago.
samych majtkach.
Chyba lepiej było go spać.
W samych majtkach już tak zmierzł. Poszliśmy sobie na piwo do sklepu. I akurat tam moja dziewczyna go rozwiązała po jakimś pół godzinie, może po godzinie. Ja nie wiem, <laughs> tak zostawić na całą noc, myślę, że te komary mogłyby wyssać. Co nieco.
No, jak się zje, to
Bo ja widziałem taki
Ale
może.
film, że z krów wyssały bydła.
tak na przykład zostawić człowieka? No.
Komary na filmie, że komar się jedną kroplę krwi, ale z takiej, jak są tam miliony tych
No na filmie.
No właśnie, a to słuchaj, w tym Karsiborzu...
komarów. I tu jest właśnie coś takiego, nie wiem czemu chcą nam różni ekolodzy chronić jakieś bagna czy coś, ale w krajach tropikalnych to jest utrapienie. To właśnie dobrze, jak sadzą tam eukaliptusy, które osuszają bagna.
Może. Nie wiem.
Że komary mają hotel w takim.
No i ten, i jak to się nazywają te, co jedzą?
Koala się bazują, tak?
No i misie są.
Koala.
No i wiesz co, ale one sobie tak jedzą eukaliptusy.
Misie bardzo w mieście.
Tylko eukaliptusy jedzą, mają tylko jeden pokarm.
W tym Karsiborzu jest na tyle jest lipa, że to jest wyspa.
A propos. A propos komarów, no nie?
I to tak dosyć mała i z każdej strony jest woda i tam naprawdę jest takie komarowo.
Właściwie.
Wszyscy mieszkańcy Świnoujścia na to
Tak.
Myślisz, pęknie?
wołają komarowo.
Zły pomysł.
Bo tam jest normalnie plaga. Stało się w ognisku. Staliśmy gdzie? To był jakiś lipiec. Koniec lipca.
No.
Staliśmy w ognisku, można było stać w płomieniach, nie wiem, w tym dymie, w czadzie.
Bo mnie raczej nie mogę.
A one i tak im to nie za wiele przeszkadzało. Tam tak offem jak się popryskało, to półtora godziny spokoju.
Kurczę, ale ja wiem, że
A tak dalej to...
Bo komary zaczynają widzieć.
kiedyś ludzie mieli jakieś środki, że tak powiem,